Dzień dobry, pogoda nie sprzyja nagrywaniu, ale skoro tak pada i pada i pada, jeszcze ma podobno długo padać, to może warto powiedzieć coś o gromadzeniu wody.
Ten film akurat pokazuje jakby odwrotny przebieg wody, ale faktycznie woda pochodzi z dziurawej rynny, którą planuję w tym roku wymienić. Wpada do tej dużej beczki i z tej beczki przepompowuję ją do innych beczek, tak by mieć odpowiedni zapas. Obok stoi też beczka, do której wrzuciłem pokrzywę. Zawsze staram się mieć przynajmniej jedną lub dwie beczki pokrzywy.
Nasz dodatkowy system, 2 metry rynny na dachu i woda się zbiera. A jak jest nadmiar tej wody, to przepompowujemy ją tutaj i wrzucamy też potem tutaj pokrzywę. W tej chwili akurat nie widać pokrzywy. Jak się obydwie beczki zapełnią, wtedy postawimy kolejną beczkę. Także wody trzeba gromadzić ile się da. Jak nie ma wody, jest susza, to mamy tragedię. Wygrywają wtedy ci, co mają tani dostęp do jakiejś studni i mogą sobie tanim kosztem nawodnić. Tutaj Wam pokazywałem beczkę. Ona stoi w tym miejscu dlatego, że tu się gromadzi woda pod tą folią, więc wystarczyło zrobić dziurkę i ta woda spada do tej beczki. Ale docelowo to cały ten foliak ma mieć rynnę, która będzie zbierała wodę. Woda jest niezbędna, po prostu, a koszt jej jest troszeczkę za duży i w związku z tym trzeba kombinować i gromadzić ją. Najlepiej tą, która po prostu spada z nieba i za którą nie trzeba płacić. Drugi problem jednak jest wtedy, kiedy wody jest za dużo. Kiedy pada, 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 pada i przestać nie potrafi. Wtedy trzeba odwrotnie chronić uprawy przed nadmiarem wody, żeby nie podtopić roślin, żeby nie zgniły po prostu. I wtedy wygrywają ci, co mają tunele foliowe.
Lub ci, którzy potrafią w jakiś sposób ochronić swoje uprawy przed nadmierną ilością wody. Tutaj akurat widzimy możliwość osłony przez folię, zarówno na niskim poziomie, jak i na bardzo wysokim. A tutaj widzimy coś, co zacząłem robić właśnie, żeby zrobić taką osłonę z pałąków, czyli z tych łuków, to musiałem zrobić deski, do których mógłbym je przymocować. Powstało więc pytanie, co użyć do przymocowania pałąków? Czy mam je jakoś przybić na stałe, czy też zrobić w sposób, który umożliwia szybki demontaż.
Basia, moja żona, wpadła na pomysł właśnie z tymi plastikowymi zamknięciami. Z początku planowaliśmy takie klamry metalowe zrobić, ale te okazały się bardzo tanie i w zasadzie gotowe do użycia. Wspólnym wysiłkiem zrobiliśmy właśnie taką budowlę, konstrukcję, na którą mieliśmy narzucić folię. A tak wygląda właśnie konstrukcja z folią już narzuconą z góry. No jak widać te <laughs> takie ząbki wycięte, trójkąty, no to nie tylko żeśmy ciężko pracowali, ale też mieliśmy troszeczkę zabawy. Folia, która zwisała, postanowiłem wyciąć ją właśnie trójkąciki. Całość sprawiała dość fajne wrażenie i w ogóle praca była satysfakcjonująca, no bo dawała efekty, miała sens w takie deszczowe dni właśnie. Ale cały czas była udoskonalana. Pomysł gonił za pomysłem.
Do tych deseczek mają być podwieszone sznurki, po których będą wyprowadzone. No i możecie zobaczyć, jak żeśmy je robili. Te deseczki mają jeszcze jedną funkcję, mają blokować te pałągi, które po prostu się zsuwały nam w tych zatrzaskach plastikowych. No i przy okazji z jednej strony blokują, a z drugiej strony można do tego przywiązać sznureczki. Jeśli będzie potrzeba, no to wtedy się opracuje też i jakieś kotarę z tej strony i kotarę z drugiej strony. Ale na razie mamy to w ten sposób rozwiązane. Cała ta konstrukcja nie była w ogóle planowana. Dlatego ta skrzynka, o którą się tutaj opieram częściowo, i ta skrzynka druga są, jak widać, różnych rozmiarów i nawet dokładnie nie są równolegle do siebie postawione, co troszeczkę nam utrudniło zrobić na dokładny wymiar tą skrzynkę. No ale to tak jest, że wpadamy na pomysł, że zadaszymy coś, potem, że zrobimy to pałąkami, potem, że użyjemy takich plastikowych zaczepów, potem, że <laughs> te deseczki, potem, że spuścimy folię, no i tak stopniowo, stopniowo nam się ten pomysł rozwija. No a potem, że no, miały tu być pomidory w dojnicach. Ale czemu w dojnicach? Nawieziemy ziemi, będą miały więcej miejsca. No i tak zrobiliśmy skrzynkę i tak stopniowo, stopniowo, ciągle jakiś nowy pomysł wpada nam. No i to się rozwija.
Pokażę teraz, jak przebiegał proces wypełnienia tej skrzynki. Najpierw oczywiście są kartony na samym dnie, żeby zagłuszyć trawę, która tam jest pod spodem, a potem zrzucamy świeżą trawę. Normalnie to bym użył z kosiarki, ale była mokra, więc żeśmy po prostu ręcznie zerwali taką większą trawę ze szczególnym naciskiem na pokrzywy. Jest tu dużo pokrzyw.
Dorzuciliśmy też tyle kij, ile znaleźliśmy, już takich najczęściej lekko spróchniałych, by dostarczyć też odrobinę węgla. To jest dobry budulec, który będzie się stopniowo rozkładał. Następnie na tą trawę i te kije żeśmy rozsypali taki obornik, który w 80% został już skompostowany. A potem przyszła kolej na ziemię, która jak widać jest całkiem ładna, przesiana, nie zawiera grubszych grudek ani żadnych innych zanieczyszczeń. Tą ziemię pozyskujemy z terenu, na którym od kilku lat urzędują kury, dlatego nie ma tam w zasadzie żadnych nasion, żadnych jakichś roślin, bo one po prostu wszystko wyjadły. A teraz krótko, jak wyglądał proces pozyskiwania tej ziemi. Z terenu przeznaczonego dla kur pozyskiwaliśmy właśnie ziemię, którą przesiewaliśmy przez taką samodzielnie zrobioną siatkę. No, taka dość taka żmudna praca, ale fajna. Trochę nam ta praca się dłużyła, ponieważ zwracaliśmy szczególną uwagę na to, żeby pozyskać dżdżownicę. I tu rzeczywiście była duża rywalizacja między nami a kurami, które po prostu czaiły się w pobliżu, żeby to one pierwsze mogły dopaść dżdżownicę, a wtedy już nikt im ich nie zabrał, w okamgnieniu je połykali. Ale całkiem sporo żeśmy ich znaleźli, także wiemy z całą pewnością, że już na samym początku, w pierwszym dniu dżdżownice trafiły po prostu do naszych skrzynek i zaczęły się na pewno rozmnażać. A tak wygląda efekt końcowy, czyli skrzynka, do której nawieźliśmy trawę, kartony, najpierw potem trawę, patyki, potem ziemię. W końcu posadziliśmy nasze sadzonki. Sadzonki, które są w naszej ofercie, no ale dlatego tak wyglądają, jakby od razu <laughs> były, jakby tu rosły już tak dawno. One po prostu są przesadzone. Na ten baldachim ma na celu po prostu chronić głównie pomidory, które tam są, przed nadmierną ilością deszczy, bo zauważyliśmy, że im więcej jest deszczy, tym pomidory są brzydsze, mają różne plamy, choroby. Podczas gdy w zeszłym roku, kiedy nie było deszczy, pomidory były wyjątkowo piękne. To tyle, jeśli chodzi o naszą walkę z nadmiernym deszczem i próba ochrony naszych upraw. Jeśli film Ci się spodobał, to prosimy, daj łapkę. Jeśli chcesz zobaczyć kolejne filmy, to zasubskrybuj kanał. A ja dziękuję za oglądanie i zapraszam wkrótce na kolejny film.